Rozmowa dnia.
A gościem Sygnałów Dnia jest Stefan Krajewski, minister rolnictwa z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czy wiemy, kiedy i za ile zostanie odkupiona najsłynniejsza działka w Polsce?
Tego nie wiemy, ale wiemy, że w najbliższą środę ma dojść do spotkania pomiędzy Krajowym Ośrodkiem Wsparcia Rolnictwa, panem Wielgomasem, przedstawicielem ministra, tak żebyśmy mogli porozmawiać, bo pan Wielgomas zadeklarował chęć rozmowy przede wszystkim, tak, i możliwość czy to od sprzedaży tej działki, czy też wymiany. I tutaj ta, ta wymiana też pewnie jest jednym z wariantów, bo jeżeli faktycznie chce gospodarować, wykorzystywać działałkę rolniczą do produkcji rolnej, to już taka wymiana powinna się wydarzyć w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
No dobrze, ale to z jakim pakietem pójdzie K O W R? Rozumiem, że odkupi odkup działki w całości, czy wchodzi też w grę odkup działki w części? No bo rozumiem, że działka ma sto sześćdziesiąt hektarów, tam jest linia kolejowa, zaplecze dla C P K, czy ona jest jakby cała przewidziana pod C P K?
To jest kwestia oczywiście wybrania jak najlepszego wariantu, poznania mm, też oczekiwań właściciela działki, no bo tak jak mówię, może mm, chcieć ją odsprzedać z powrotem w, za pieniądze, które wyłożył wcześniej, może zmienić zdanie. On jest dzisiaj właścicielem, może się upierać przy pewnych rozwiązaniach. Oczywiście też kwestia poniesionych nakładów, bo to zawsze jest przy, przy dzierżawie, przy e, użytkowaniu, jeśli poniósł jakieś e, wydatki związane z, nie wiem, z poprawą funkcjonowania tej działki, więc to wszystko trzeba policzyć. Ale też jeszcze jest jedno rozwiązanie, jeśli będzie się e, mocno przy swoim właścicielu upierał, no to dziękuję za deklarację pana burmistrza Grodziska, który mówi, że można zawsze zmienić cel przeznaczenia tej działki w planie ogólnym, w planie zagospodarowania przestrzennego i podjąć działania.
Bo ja rozumiem, że pan, pan minister pije do umowy, w której zapisano taki warunek, że jeżeli ta działka zmieni się plan i ta działka będzie przeznaczona na cele nierolne, to następuje odkup wtedy.
Tak, tylko to wynika z umowy, z aktu notarialnego, ale dotyczy tej konkretnej działki, czyli jeżeli właściciel kupuje, jako deklaracja jest użytkowanie rolnicze, a zmieniłby sam charakter przeznaczenia tej działki, wtedy to z automatu obowiązuje, ale też mamy do czynienia z tymi zmianami, które są dzisiaj prowadzone w związku z C P K, w związku z tą infrastrukturą też towarzyszącą, bo to nie tylko samo lotnisko, sama płyta, ale też przecież całe zaplecze, linie kolejowe, które są projektowane w ramach tej inwestycji.
A pan wspominał o zamianie. Jeżeli zamiana, no to gdzie ta ziemia by była zamieniona? Już rozumiem, że nie w okolicach C P K wtedy.
Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa gospodaruje ziemią z zasobu rolnego Skarbu Państwa. Od lat wcześniej robiła to Agencja Nieruchomości Rolnych Skarbu Państwa. Później Prawo i Sprawiedliwość połączyło dwie agencje, Agencję Nieruchomości Rolnych Skarbu Państwa i Agencję Rynku Rolnego. Działają dzisiaj jako K O W R, ale ten zasób jest. Pan Wielgomas zaznaczył, że powinno być to w podobnej klasie bonitacyjnej. Z tym może być problem, bo mamy tutaj do czynienia z najlepszej klasy gruntami w, w okolicy Baranowa, Wiskitek, tych miejsc, gdzie, gdzie ta inwestycja jest planowana.
Tak zwane czarnoziemy błońsko-sochaczewsko-kutnowskie, tak?
Dokładnie tak. O tym rozmawiamy od samego początku, kiedy pojawił się projekt C P K, a on się pojawił już bodajże w latach siedemdziesiątych poprzedniego stulecia. Sam pomysł.
Ale to ja, ja dopytam jeszcze, to jak pan myśli, kiedy zostanie sfinalizowana, kiedy będzie sfinalizowany zakup czy wymiana?
Panie redaktorze, w środę będziemy wiedzieć znacznie więcej. Zrobimy wszystko, żeby jak najszybciej ta działka wróciła do zasobu i mogła być wykorzystana.
Ale to są miesiące, tygodnie czy lata?
No liczę na to, że to będą tygodnie, bo, bo już miesiące są za nami, w których różne działania były prowadzone. Trzeba przyspieszenia, trzeba przede wszystkim rozliczenia i wyciągnięcia konsekwencji wobec osób, które przekroczyły uprawnienia bądź nie dopełniły obowiązków. Jeżeli coś takiego wydarzyło się po trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy my wzięliśmy odpowiedzialność za rządzenie Polską, ale nie zapominajmy, że trzeba też rozliczyć wszystkie nieprawidłowości, rozliczyć deale PiSu przed trzynastego grudnia. To, co się działo w ciągu prac tego dwutygodniowego rządu, to było ewidentne dopychanie kolanem wszystkiego, co miało być skończone, zakończone i miało służyć przede wszystkim politykom Prawa i Sprawiedliwości.
No, ale to dużo było tego typu transakcji, czy to jest jakiś wyjątek, jeżeli chodzi o to, co robił K O W R wtedy?
Panie redaktorze, do tej konkretnej działki zleciłem kontrolę. Kontrola już rozpoczęła się w KOWR-ze i, i, i będzie wyjaśnienie całej e, tej, tej historii tej konkretnej działki, ale w związku z tymi nieprawidłowościami, które i dzisiaj są odkrywane i są kolejne zgłoszenia. Dzisiaj Dzwonią rolnicy, dzwonią przedstawiciele organizacji branżowych, związkowych i mówią o kolejnych rzeczach. Wczoraj miałem wieczorem rozmowę z rolnikiem, który mówi, pokazuje mi, przedstawia e, informacje dotyczące nieprawidłowości, który, do których mogło dojść w województwie zachodniopomorskim. Poprosiłem, by oficjalnie skierował do mnie pismo, wysłał e, drogą formalną, służbową i, i będziemy to sprawdzać. I temu ma posłużyć audyt, który chcę rozpocząć e, na początku jeszcze listopada. Oczywiście wszystko musi być zgodnie z literą prawa i w granicach prawa i z mądrym wydatkowaniem publicznych pieniędzy, ale musimy to wszystko odkryć.
No,
To, co wczoraj mówiłem, chociażby zastępca dyrektora oddziału terenowego KOWR-u kupuje działkę za dwieście pięćdziesiąt sześć bodajże tysięcy złotych. Po roku, za, oczywiście za zgodą KOWR-u, bo KOWR nie korzysta z prawa pierwokupu, a po roku ten sam KOWR daje zgodę na sprzedaż tej działki, chociaż minimum pięć lat ta działka powinna być w rękach tego nowego właściciela i ta działka jest sprzedana za milion siedemset tysięcy.
ale to może, to zapytam tak ogólnie, to może ten system jest patologiczny, no bo system polega na tym, że rozumiem, że rolnicy są w stanie dzierżawić ziemię od KOWR-u, potem mają prawo pierwokupu do tej ziemi, to może jakby należy zmienić cały system.
Ale Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa ma zawsze możliwość skorzystania z pierwokupu po cenach rynkowych i wtedy może to działkę kupić, z powrotem ma wrócić do zasobu. Patologiczny był ten system niekorzystania z prawa pierwokupu, nie wchodzenia. Przy działkach pana Obajtka było bardzo podobnie. Ten oddział terenowy wskazywał w Pruszczu Gdańskim, wskazywał, że warto skorzystać z prawa pierwokupu. Wysłał to do centrali. Centrala KOWR-u podjęła decyzję, że nie trzeba korzystać z prawa pierwokupu.
A to były, to były działki, które odkupił prezes Obajtek od KOWR-u, czy osoba trzecia i sprzedała?
To są, to, to, to już dzieją się transakcje wokół rodziny Obajtków, wokół fundacji rodzinnej.
No to ja, to ja zapytam tak, bo wczoraj premier w wywiadzie dla T V P powiedział, problem polega na tym, że udowodnienie, że doszło do przekrętu, nie jest proste.
No, panie redaktorze, nie jest proste, bo, bo, bo jeżeli ktoś nie, jeżeli ktoś próbuje znaleźć rozwiązanie, próbuje obejść system, to są działania konkretne i prawne.
A może nie było przekrętu?
A skąd się biorą różnego rodzaju rozdzielności majątkowe, sprzedaż, kupno na osoby bliskie, bardziej bliskie, czy osoby y, znajome, które słyszeliśmy niejednokrotnie chociażby taki termin słup.
Tak, z tym walczyliśmy, walczymy i też nie jest to takie łatwe udowodnić, że konkretna osoba, która kupiła, po to kupuje, żeby nie, te ślady nie prowadziły prosto do, do właściciela.
No tak. No dobrze, ale to szykuje się jakaś zmiana regulacji, które dotyczą KOWR-u i sprzedaży ziemi, dzierżawienia?
Panie redaktorze, to nie jest tak, że ten system jest zły. Ktoś musi tą ziemią zarządzać, czy to była Agencja Nieruchomości Rolnych, czy to jest K O W. Przy oddziałach terenowych, przy dyrektorach oddziałów terenowych jest Rada Społeczna. Tam są przedstawiciele rolników, izb rolniczych, mieszkańcy, po to, żeby też decydować wspólnie z dyrektorem oddziału terenowego, ale to też musi być wszystko transparentne. Tak jak wiemy, jak długo trwały pewne procedury i działania przed trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i jak zawrotne było tempo działań i podejmowania decyzji w tej konkretnej sprawie, w tej, przy y, zakupie tej działki, przy sprzedaży przez K O W tej działki, no, w ciągu dwudziestu czterech godzin uzyskano wszystkie potrzebne pozwolenia i decyzje.
Tylko, tylko to tempo było może i zawrotne wtedy, ale w waszych czasach było bardzo powolne, bo jak pisze Szymon Jadczak, dopiero w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku C P K się dowiedziało, że ta działka została sprzedana. W kwietniu, przepraszam, bo wcześniej w ogóle mimo różnych pism nie było informowane. Korespondencja trwała blisko rok między tymi dwoma instytucjami. KOWR nie był w stanie jakby wejść w dialog czy skutecznie odkupić. Skończyło się wnioskiem do prokuratury, który został złożony trzydziestego lipca. No, czy tutaj nie widzi pan jakby powodu do uderzenia się w piersi? No nie swoje, bo pan nie był ministrem wtedy, ale za szefa KOWR-u.
Zawsze można się uderzyć w piersi, wszystko można, można oczywiście zrobić było szybciej, lepiej, zawsze tak można powiedzieć, ale też pamiętajmy o tym, że to był ten czas, kiedy z jednej strony K O W sprawdzał, robił raport otwarcia, wiele rzeczy, które...
No, ale to mu umknęło w tym raporcie.
Nie, ale to są przecież tysiące transakcji, to są inne rzeczy, którymi K O W się zajmuje, chociażby ośrodki produkcji rolnej, ale też przecież C P K też wiele kwestii badał. Pamiętamy audyty, sprawdzanie tych rzeczy. To nie dotyczyło tylko tej jednej czy kilku działek. Przecież tam na miejscu też pamiętamy przejmowane działki, próba dobrowolnego, dobrowolnej sprzedaży i, i wykupu tych działek przez C P K, przez pełnomocnika, ale na przykład śmieszy trochę tłumaczenie pana Horały, który był pełnomocnikiem do spraw C P K. Ja się interesowałem, dopóki byłem pełnomocnikiem, ale już jako poseł nie miałem narzędzi, nie miałem możliwości. A dzisiaj ci sami posłowie PiSu, którzy podejmowali decyzje, będąc wiceministrami rolnictwa, wchodzą z kontrolą, z kontrolą poselską do ministerstwa i próbują coś udowodnić.
Yy, po,
Nie wiem, czy sprawdzają, czy ich tam podpisów nie ma, bo, bo już nic nie pamiętają w tej chwili.
powiedział, powiedział Stefan Krajewski, minister rolnictwa. Zapraszamy na dalszą część rozmowy do serwisu YouTube.
Rozliczymy deale PiSu.
Powiedział pan minister, yy, rozumiem, że pije pan do Janusza Kowalskiego, który był wiceministrem rolnictwa i dwa dni temu pojawił się w resorcie.
Nie tylko, bo tu na kontroli w, w resorcie był pan poseł Kowalski, były wiceminister rolnictwa. Nie wiem, może wrócił po ten atlas, żeby w końcu rozpoznawać zboża i, i inne rośliny.
No dobrze, to widzę, pan, rozumiem, był też poseł Śliwka, były wiceminister aktywów państwowych.
Natomiast a, tak, ale w tym samym czasie do KOWR-u z kontrolą zawitał pan e, poseł Cieciura, który był wiceministrem rolnictwa. Nie w tym momencie już jak była transakcja prowadzona, bo już działał rząd dwutygodniowy. Pani minister Gembicka już wtedy powinna reagować.
Panie ministrze, ale też z drugiej strony widać, że PiS, przynajmniej na początku, zareagował ostro, ponieważ czterech polityków tego ugrupowania, w tym Robert Telus, zostało zawieszonych.
Panie redaktorze, tylko co to wnosi do tej konkretnej sprawy? Oczywiście przyznają się do błędu w ten sposób, chcą rozliczyć partyjnie, wewnętrznie swoich kolegów, natomiast to nie zmienia nic w tej sprawie. Ta działka nie powinna być sprzedana. Jeżeli pan Horała wysyła pismo dwunastego grudnia, dociera to pismo do KOWR-u z datą ósmego grudnia, a działka już pierwszego grudnia została sprzedana, wtedy to, to jasno pokazuje, że tej korespondencji też zabrakło.
A pan, pan minister,
Jest trochę problem, że to są inni ministrowie, inne resorty, korespondencja trwała, tu jeszcze po drodze jest Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, C P K, natomiast no nie może to usprawiedliwiać wszystkiego.
a pan minister ma e, swoją teorię, co tu się wydarzyło tak naprawdę? No, premier sugeruje przekręt, ale mówi, że nie można go udowodnić.
No, będziemy mieli dzisiaj do, do czynienia z próbą tłumaczenia się, że jest to duża firma spożywcza, która potrzebuje ziemi rolnej, żeby na własnej ziemi uprawiać e, konkretne, e, konkretno prowadzić produkcję, uprawiać rośliny.
No i, i, i jej wiceprezes faktycznie tę ziemię dzierżawił od roku dwa tysiące ósmego, tak?
I jej przeznaczenia nie zmienił. Rolniczo wykorzystywana była cały czas, tylko że z drugiej strony wiemy, że jest w planach budowa lotniska, rozbudowa lotniska. Przecież tak, takie lotnisko potrzebuje później jeszcze całej infrastruktury towarzyszącej. Pojawiają się hotele, pojawiają się parkingi, które są potrzebne, pojawić się muszą miejsca różnego rodzaju postojowe do obsługi podróżnych.
No, słuchacze mogą nie wiedzieć, ale ten region akurat wokół C P K i tak jest dzisiaj bardzo gwałtownie rozbudowywany, bo tam powstają już od momentu, kiedy autostrada powstała, bardzo duże centra logistyczne, więc
Dokładnie tak, więc, więc Sam, sam, sam zakup można uznać, że był pod produkcję rolniczą realizowany. Co by miało się z nim w przyszłości zadziać, trudno będzie udowodnić, bo każdy ma swoją teorię na ten temat.
Ale to pan minister mówił o audycie, a sprawdziliście w tej chwili, ile jest, czy są jeszcze jakieś inne tego typu przypadki, jeżeli chodzi o C P K, czy to jest wyjątek?
Nie, Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa ma obowiązek skontrolować, sprawdzić inne działki, które w jakiś sposób szybko były niezgodnie z jakimś takim planem i harmonogramem przekazywania, sprzeda- sprzedawane i mam nadzieję, że też w najbliższych dniach będzie można konkretnie po- powiedzieć, czy były, czy ich nie było, no bo tych transakcji dzieje się wiele. To jest kwestia przedłużania istniejących umów dzierżawy, kończy się czas dzierżawy, trzeba ją odnowić, trzeba prowadzić postępowania, trzeba korzystać też często z prawa pierwokupu, o którym mówimy, bo jeżeli K O W R widzi, że tą działkę można wykorzystać i w przyszłości przeznaczyć na cele chociażby użyteczności publicznej. Tak się dzieje w wielu miejscach, gdzie ziemia jest w zasobie własności rolnej Skarbu Państwa, chociażby rozbudowujące się miasto, inwestycje, które są potrzebne dla tak zwanej użyteczności publicznej, trzeba te przeznaczyć tą ziemię pod konkretne inwestycje.
A nie ma pan pretensji do szefa KOWR-u? To się nie skończy jego dymisją, jeśli okaże się na przykład, że za długo zwlekał albo jeszcze jakieś inne tego typu przypadki ujrzą światło dzienne?
Panie redaktorze, to nie jest kwestia zapowiedzi dymisji, odwoływania czy nieodwoływania, tylko kwestia pierwsza, wyjaśnienia sprawy. Jeśli doszło do zaniechań, do nieprawidłowości, będę w związku z tym podejmował decyzję, ale dzisiaj to nie jest jeszcze ten czas i to miejsce, żebym dzisiaj zapowiadał czyjąkolwiek dymisję, odwołanie. Jeżeli ktoś nie dopełnił obowiązków, przekroczył uprawnienia i ponosi dzisiaj też odpowiedzialność za podejmowanie decyzji, bo też jest część ludzi, która jest już dzisiaj poza KOWR-em, chociażby były dyrektor pan Humięcki, który podejmował wtedy decyzję, czy dyrektorzy oddziałów terenowych. Ale niezależnie od daty, niezależnie od przynależności partyjnej, politycznej, decyzje, jeżeli ktoś właśnie nie, nie, do, nie, do, nie dopilnował tych, tych spraw, poniesie konsekwencje.
A poniesie konsekwencje, to znaczy, że mogą być wnioski do prokuratury?
Jeżeli było działanie niezgodne z prawem, takie już wnioski pojawiały się i pojawią się kolejne. To jest, to są też inne sprawy, które już dawno zgłaszaliśmy do prokuratury. Też wiadomo, że prokuratura działa swoim tempem.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zgłosiliśmy sprawę R S S I i, i tej, tej, tej kwestii sprzątań hal za piętnaście milionów złotych.
Mhm. Czyli za jedną czwartą ceny zakupu.
I to tak, za sześćdziesiąt milionów hale majątek został nabyty, piętnaście milionów kosztowało sprzątanie tych hal. To są sprawy, które były też przedmiotem kontroli Najwyższej Izby Kontroli. Są raporty, one są nawet dostępne w internecie. Można wejść, sprawdzić, poczytać, co się takiego działo. I, i to nie jest tak, że obecna władza próbowała cokolwiek zamieść pod dywan. Bo takich sytuacji nie było. To wszystko trzeba rozliczyć, sprawdzić i wyciągnąć wnioski na przyszłość.
Dzisiaj Szymon Jadczak, autor artykułu, który wywołał całą burzę, pisze o tubkach, które Dawtona sprzedała, jak wynika z tego artykułu, preferencyjnie jako materiały wyborcze za pomocą pośrednika, między innymi posłowi Telusowi. Co pan o tym sądzi?
No to już jest, nie jest sprawa dla ministra rolnictwa, nie jest sprawa dla, dla KOWR-u, ale sprawa dla, znowu, która powinna być wyjaśniona przez P K W, przez właściwe służby, jeżeli mogło tam dojść do nieprawidłowości, bo samo to, że politycy sięgają po różnego rodzaju gadżety, produkty, w ogóle produkty spożywcze nie powinny być tymi gadżetami wyborczymi.
No ale jest pan posłem.
Raczej powinniśmy stawiać na inne produkty, bo, bo to, to były różne sytuacje, że nie było właściwie w niektórych miejscach, i to, to pamiętam takie działanie, że nie było oznakowane właściwie, jaki to jest produkt, bo on był pakowany w inną torebkę niż naturalnie, niż oryginalnie, więc, ale to już jest do sprawdzenia. Jeżeli były nieprawidłowości, trzeba też to rozliczyć.
Chciałem zapytać o, <clears throat> o pana resort już w tej chwili. Nie ma pan takich obaw, że w listopadzie pojawią się masowe protesty rolnicze? Do tego namawia Solidarność Rolników Indywidualnych w kontekście umowy Mercosur.
Tak, panie redaktorze, i o tym też chciałem powiedzieć, że nie może nam sprawa działki przesłonić innych problemów w rolnictwie. To, to są umowy handlowe, które są podpisywane, to są kwestie związane z trudną sytuacją na rynku, to jest kwestia tych anomalii pogodowych, które dotknęły rolników i pomoc, którą wypłacamy, to jest kwestia wypłaty zaliczek. Ja nadzorowałem jako wiceminister rolnictwa Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Efekty są takie, że od szesnastego października rozpoczęliśmy wypłatę zaliczek w ramach płatności bezpośrednich i do końca października na konta rolników trafi już prawie siedem miliardów złotych. To jest szybka reakcja na trudną sytuację. Kredyty, które uruchomiłem, i to była, nie była łatwa decyzja. Szukaliśmy tych pieniędzy, żeby wesprzeć rolników w trudnej sytuacji.
Banki powiedziały siedemset milionów złotych, to jest ta kwota, którą do końca roku możemy wydatkować. Okazało się, że ta kwota jest za mała. Wystąpiłem do Komisji Europejskiej, rozmawiałem z panią dyrektor generalną D G Agri w Brukseli. Jest zgoda na uruchomienie kolejnych. Oczywiście to jest w trakcie, ale za chwilę mam nadzieję, że uruchomimy półtora miliarda prawie złotych jeszcze na, na kredyty z najniższym w historii oprocentowaniu.
Czyli rozumiem, że kredyty i dopłaty, ale wracając do mojego pytania, Friedrich Merz po ostatniej radzie powiedział, że jest zgoda państw członkowskich na Mercosur i że umowa zostanie podpisana dziewiętnastego grudnia bodajże. To jak jest?
Polska nie wyraziła zgody. Jest uchwała polskiego rządu, która jasno mówi, że w tym kształcie nie, nie, nie podpiszemy umowy z krajami Mercosur. Nie było zmiany stanowiska. Jest uchwała polskiego parlamentu, zapowiedzi pana prezydenta Karola Nawrockiego, który w, na Jasnej Górze powiedział: polecę do Włoch, spotkam się z premier Meloni i za-, zbudujemy mniejszość blokującą. Dzień po tej wizycie Włosi zakomunikowali, że podpiszą umowę z krajami Mercosur. To, co mówiliśmy, w pierwotnym kształcie z tą mniejszością blokującą było, wydawało się, że jest większa szansa, żeby ją zbudować. Po wprowadzeniu tak zwanych klauzul ochronnych, hamulca bezpieczeństwa i skierowania sześciu i trzy miliarda euro, te kraje, które wcześniej prezentowały stanowisko takie jak Polska, zaczęły się wycofywać z tego swojego pierwotnego stanowiska i mówić, że trzeba zabezpieczyć rolników i przed-, przedsiębiorców, przetwórców. My też jako Polska będziemy to robić.
No właśnie.
Kontrolę na granicach, sprawdzania. Panie redaktorze, pamiętamy, jak podpisaliśmy umowę o stowarzyszeniu z Unią Europejską. To pozwoliło już polskim produktom trafiać na rynki europejskie, tak? Ale były tak zwane kontrole zatwierdzające i zakłady tylko zatwierdzone, czyli działające w oparciu o te normy europejskie, mogły już eksportować nasze produkty polskie na rynek europejski. Tak samo musi to działać w ujęciu i umowy handlowej z krajami Mercosur, i umowy handlowej z Ukrainą.
Ale to czy na przykład szykuje pan, nie wiem, wzmocnienie inspekcji rolniczych, jeżeli chodzi o kontrolę towarów z tamtego rejonu? No bo rozumiem, że z jednej strony będzie kontrola graniczna i kontrola na miejscu, producentów na miejscu ze strony Unii Europejskiej. Natomiast no, co będzie tutaj?
Tak, jesteśmy w trakcie uzgodnień, rozmowy z panem ministrem finansów, by kolejne etaty skierować do właśnie instytucji kontrolnych, czyli Główny Inspektorat Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych. Tam chcemy to, tę kontrolę wzmocnić. Jest nowa pani minister Dorota Bocheńska, To jest wieloletni pracownik tej instytucji, osoba, która ma dużą wiedzę i stawiam na wzmocnienie kontroli tej w produktach roślinnych, ale też inspekcja weterynaryjna. Tak samo mamy dużo wyzwań, nie tylko związanych z handlem, ale też z produkcją w Polsce, z chorobami, które dotykają zwierzęta. To jest A S F w trzodzie, to, to jest pomór, tak jest, grypa ptaków, ale też pamiętamy, jak na początku tego roku, na wiosnę tego roku z niepokojem patrzyliśmy na sytuację związaną z pryszczycą w Słowacji, na Węgrzech i zrobiliśmy wszystko, żeby zabezpieczyć Polskę, żeby ta choroba w Polsce się nie pojawiła i to obroniliśmy.
Pomór ptasi. To jeszcze dwa ostatnie pytania. A czy jako resort macie analizy, jakie będą skutki wejścia w życie Mercosuru? No bo wydaje się, że ta umowa jakby wejdzie w życie, zacznie działać dla polskiego rolnictwa, no i w jakimś bliższym horyzoncie i też dalej.
My zgłaszaliśmy nasze uwagi, tego tak się policzyć nie da, bo nie wiemy, ile wiedzie z tych, z tych produktów do Polski, ile wiedzie do Europy, bo kontyngent jest przyznany dla całej Unii Europejskiej, tak?
No boją się producenci drobiu, tak? Na przykład.
A my jesteśmy jednym z kluczowych eksporterów żywności. siedemdziesiąt pięć procent tego eksportu trafia na rynki europejskie, dwadzieścia pięć procent na rynki krajów trzecich. Też nie zasypiamy. Dzisiaj to są nowe rynki, które odblokowujemy. Jesteśmy po podpisaniu umowy z Chinami na tą regionalizację, na możliwość odblokowania drobiu. Po stronie chińskiej pojawiły się jeszcze problemy. Mam nadzieję, że one szybko zostaną rozwiązane. Rynek filipiński otwieramy dla polskiego drobiu, e, wołowiny. E, To wszystko ma sprawić, żeby otwierać się na nowe rynki, szukać nowych rynków zbytu i zabezpieczyć interes polskich rolników, polskich przetwórców, ale też interes polskich konsumentów.
Panie ministrze, to ostatnie pytanie, bo y, kilka tygodni temu pan zwrócił się do U O K I K u w sprawie zmowy cenowej na rynkach rolnych. Widzieliśmy niskie ceny warzyw, y, ale dużo wyższe ceny w sklepach. No ale U O K I K stwierdził, że to, to są procesy rynkowe, że tutaj żadnej zmowy nie było. Jest pan zadowolony? Jakieś kolejne działania pan podejmie? Zgadza się pan z tą decyzją?
Nie jestem zadowolony, natomiast no, to, że są mechanizmy rynkowe, to wszyscy wiemy. Jest wolny rynek, my nie możemy na przykład powiedzieć, że zamykamy import produktów, bo jeśli mamy dziewiętnaście miliardów euro nadwyżki w eksporcie, jeżeli zamkniemy import, to za, za chwilę odbije się to na naszym eksporcie, bo dlaczego ktoś ma e, od nas importować, a nie móc wyeksportować do nas? Więc to są trudne zagadnienia. Z prezesem U O K I K u e, chcę się spotkać, porozmawiać. E, Też być może trzeba takich węższych sytuacji, węższego materiału szukać, gdzie można to zgłosić i konkretną sprawą się zająć, bo pan prezes odpisał, że to jest zbyt ogólnie, sytuacja na rynku jest dynamiczna i też nie jesteśmy oderwani od innych rynków. Słyszymy różne oczywiście głosy ze strony opozycji, co, czego to nie powinniśmy zrobić, jakich dopłat nie zastosować, tylko wtedy, kiedy pojawiły się dopłaty za rządów PiSu, były wytyczne covidowe i wojenne, tak zwane wytyczne, które dawały możliwość krajom członkowskim na zastosowanie dopłat w ramach pomocy de minimis. One skończyły się z końcem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dzisiaj takich możliwości nie ma, ale też chociażby wystąpiłem do Komisji Europejskiej o urealnienie cen w ramach skupu interwencyjnego.
Powiedział Stefan Krajewski, minister rolnictwa z P S L. Dziękuję bardzo za wizytę w Sygnałach Dnia.
Dziękuję bardzo. Wybierajmy to, co nasze, dobre, bo polskie i o tym pamiętajmy.
Dziękuję.
Dziękuję.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny Polskie Radio dwadzieścia cztery kropka P L.